Drodzy bracia i siostry, kochani pielgrzymi grupy, Grupy Białej. Wczoraj słyszałem, że zabrakło żartów, więc dzisiaj postanowiłem coś wymyślić i przypomniało mi się jak taka zagadka, jaki jest paradoks więzienia. Że w więzieniu czy się siedzi, czy się leży, czy się chodzi, to i tak się siedzi. A my jesteśmy w kościele, siedzimy, a jednak pielgrzymujemy. Także stąd też to moje skojarzenie. Kochani, wczoraj mówiłem o tym, że Boga trzeba wybierać, że konieczne jest ciągłe wybieranie, bo jeżeli przestaniemy Boga wybierać, to stopniowo stajemy się niewierzący. To jest duże, duże ryzyko, kiedy, kiedy nie zastanawiamy się nad naszą wiarą i kiedy nie poznajemy Boga, bo prawdziwego Boga, jeżeli ktoś pozna, to go nie odrzuci. Odrzucamy Boga tylko dlatego, że mamy o Nim złe pojęcie, nie, nie do końca Boga znamy i rozumiemy. Dziś, opierając się na fragmencie Ewangelii, chcę Was zaprosić do zastanowienia się, jak, czym się różni modlitwa chrześcijańska od pogańskiej. Jezus w Ewangelii według Mateusza czytamy, mówi: modląc się, nie bądźcie gadatliwi jak poganie. Oni myślą, że przez wzgląd na swe wielomówstwo będą wysłuchani. Nie bądźcie podobni do nich, albowiem wie Ojciec wasz, czego wam potrzeba, zanim jeszcze go poprosicie. Wy zatem tak się módlcie. Ojcze nasz, który jesteś w niebie, niech się święci Twoje imię. I dalej znamy tę modlitwę pańską, Ojcze nasz, te słowa bądź wola Twoja. I to, co Jezus tu nam pokazuje, że poganie są gadatliwi na modlitwie i myślą, że przegadają Pana Boga, że Pan Bóg zmieni zdanie. Poganie po to się modlą, żeby swoje bóstwo przebłagać, na, prze, jakby, żeby zmieniło zdanie, żeby się nawróciło do nas, do naszych planów i żeby spełniło nasze potrzeby, czy nawet jakieś płytkie zachcianki. Natomiast chrześcijańska modlitwa ma na celu nas zmienić. Ta modlitwa ma nas przybliżyć do Boga, dać nam świadomość, taką mentalność Boga, oczy Boga, żebyśmy patrzyli na to, co nas otacza z Bożej perspektywy. Modlitwa ma nas napełniać siłą do tego, żebyśmy radzili sobie w trudnościach. Nie tylko zlikwidować nasze trudności, magicznym ruchem e, uwolnić nas od problemów. Bóg nas niechętnie wyręcza, ale chętnie nas wspomaga.
I to nie chodzi o to, że mamy nie prosić Boga, tylko mamy prosić, ale zgodnie z Twoją wolą. Ostatecznie, tak jak Jezus w Ogrójcu. Nie moja, lecz Twoja wola niech się stanie. Nie chodzi tu o to, żeby się, jak prorocy Baala, kaleczyć. czterystu pięćdziesięciu proroków tańczyło, modliło się, krzyczało, okaleczało się i bóstwo ich nie wysłuchało. A prorok Eliasz sam stanął i, i modlił się i został wysłuchany. My też stawajmy i prośmy, i módlmy się, ale niech się dzieje wola Boża. Ostatecznie Ojciec Wasz wie, czego wam potrzeba, zanim Go jeszcze poprosicie. Dlatego w modlitwie bądźmy pokorni, bądźmy poddani woli Bożej, bądźmy wsłuchujący się, nie tylko mówiący do Boga, ale słuchajmy, żeby poznawać wolę Bożą, rozpoznawać ją, otrzymywać siłę do, do jej wypełniania i po prostu ją wypełniać. Stąd ta modlitwa Pańska Ojcze Nasz jest tak doskonała. Każdy z nas pewnie ją codziennie odmawia, ale warto czasem się przy niej zatrzymać i sobie uświadomić, że to jest jedyna modlitwa, którą nas nauczył, której nas nauczył Pan Jezus, że to jest modlitwa od Niego samego i żebyśmy wyłamali się czasem z tej rutyny odmawiania automatycznie Ojcze Nasz, ale byśmy tę modlitwę wypowiadali z wielką świadomością. Amen. Teraz przejdźmy od teorii do praktyki. Wyjmijmy różańce.